Witajcie Was, zapraszam na jazdę testową Traxxasem X O jeden. Jest to wersja odblokowana. Dotychczas odbyłem tylko jedną jazdę tym sprzętem i dzisiaj w takich fajnych okolicznościach jesiennych chwilę sobie pojeżdżę na sześć S. Tu mam dwa razy pięć tysięcy z Jensa, pięćdziesiąt C, trzydzieści, a przy okazji wrzucę do środka G P S a i zobaczę przy takiej normalnej jeździe troszeczkę z nastawieniem, że gdzieś tam na prostej postaram się wyciągnąć może nie maksa, ale w miarę jakieś przyzwoite prędkości. To jestem ciekaw, no jakie wartości tutaj zostaną odnotowane jako maksymalna prędkość. Moje dotychczasowe doświadczenia z tym modelem mogę określać jako bardzo pozytywne. Duża przyjemność tym sprzętem sobie polatać. Jest bardzo szybki, bardzo długie czasy przejazdów. Nawet na tych akumulatorach o pojemności można powiedzieć zaledwie pięć tysięcy. No, nic dodać, nic ująć. Poza tym, że trzeba mieć naprawdę bardzo fajną, dobrej, e, miejscówkę z nawierzchnią dobrej jakości, żeby móc troszkę się tym sprzętem rozpędzić, a i tak trzeba zawsze bardzo, e, bardzo uważać. To, co, e, to, co zauważyłem podczas ostatnich jazd testowych, co prawda było nieco, e, nieco ślisko, ale nie to, żeby było zupełnie mokre, to fakt, że warto ustawić troszeczkę T S M na takie przynajmniej minimum, bo wydawało mi się, że jestem w stanie ogarnąć temat zupełnie bez wspomagania, bez żadnych systemów. Natomiast no realnie kończyło się to wypadaniem z toru jazdy i całe szczęście, że tutaj jest taka duża przestrzeń, ale nawet przy tej przestrzeni, którą tutaj mam, no było czasami podbramkowo, także nie ma co, nie ma co kozaczyć. Te minimum, jakieś, nie wiem, dziesięć do dwudziestu procent warto, e, warto ustawić. Tu chyba coś mi ta buda, źle ją założyłem i ona chyba coś mi tak hałasuje. Coś mi się wydaje. Okej. Poprawimy. Z tej strony jest chyba takie założenie, żeby to chodziło w tą rynienkę. Zobaczymy. No i co? Teraz coś akurat... Okej, na chwilę coś... Nie miałem skrętu. A, ciekawą rzecz właśnie przed chwilą mieliśmy. Jak się ustawi, jak akurat grzebałem, mówiąc o tym przy tym T S M-ie, to yy, jak się ustawi na takie absolutne minimum, to on przestał skręcać przy jeździe na wprost. No, o tym mówię właśnie, nie? Się wydaje, że jest spoko, a jednak potrafi się wypaść z toru jazdy.
To już było blisko maksa. Bardzo blisko miałem cyngiel do końca, aczkolwiek on jeszcze, mam wrażenie, się rozpędzał. Ale naprawdę trzeba się trochę oswoić. Ja teraz długo nic nie mówiłem, bo no, bawienie się tym sprzętem wymaga jednak już koncentracji. O, teraz mam na przykład maksa.
Naprawdę wymaga koncentracji i takiego skupienia, żeby go zachować w jednym kawałku. I pomału, pomału można będzie docierać do, do granic jego możliwości, ale to, ale to jeszcze, jeszcze trochę. Natomiast zacząłem mówić o tych superlatywach, jeżeli chodzi o ten sprzęt, bo poza tym, że mm, no, to serwo jest dla mnie trochę, trochę wolne, to w zasadzie no, taki out of the box bardzo fajny sprzęt, a do tego jeżeli chodzi o y, takie stokowe on-roady, no to ta skala powoduje, że e, inaczej niż jak w takich, ja nie wiem, dziesiątkach na przykład, nie robią na tym modelu większego wrażenia nawet takie rzeczy e, leżące tutaj na, e, na asfalcie, jak, jak, jak te liście, czy jakieś gałązki, jakieś drobne kamyczki. Owszem, to się w środku gromadzi, ale to odpukać dotychczas nie nastręczało jakichś problemów. No już parę razy miałem gaz do dechy. Jestem ciekaw, jestem ciekaw ile tam na budziku napykane. Można też z sprzętem sobie trochę podriftować. Jak komuś nie szkoda gum, to naprawdę jest to fajna zabawa. Aczkolwiek do tego tym fajniejsza jest czysta nawierzchnia. Dobra, zobaczmy ile dotychczas jakiego miałem maksa. Ile poleciałeś? No, ten sprzęt w wersji odblokowanej, a taka teoretycznie to jest, powinien jechać do stu sześćdziesięciu na godzinę. Natomiast na razie na tych zębatkach udało mi się osiągnąć osiemdziesiąt dwa przecinek sześć.
To by było na tyle. To była jazda Traxxasem X O jeden na sześć S. Zapraszam na kolejne filmy, a jak ten na przykład Wam się podobał, to dawajcie mu lajka, subskrybujcie kanał, bo na pewno będzie więcej. Na razie.